Ponieważ my od dalszego czasu już współpracujemy.
Witam Państwa. Miło mi, że kapitan Grycnel promuje także nasz klub, Klub Kapitanów Żeglugi Jachtowej. I od zeszłego roku nawiązała się bardzo ścisła współpraca Klubu Kapitanów Żeglugi Wielkiej, profesjonalnych kapitanów i nas, żeglarzy. Dziękujemy, że jesteśmy zapraszani także na Wasze uroczystości.
No, mnie wypada tylko podziękować kapitanowi Grycnelowi za tą opiekę nad skwerem, za wszystkie jego czyny, no i z dzisiejszym na czele. Dziękuję bardzo.
Brawo, dziękujemy. Tam stoi Tomek Włoch, zgłaszać się do niego ze zdjęciami, bo tam zrobiliśmy miejsce specjalne na tablicę jachtową. Jak mówiłem, kapitanów żeglugi jachtowej, kapitanów jachtowych. Kochani, jest jeszcze PZM Mirosław Folta, który nam obieca, chodź tu, obiecaj nam teraz następne statki, następny rozwój naszej floty kochanej. Nasze to, żebyśmy znowu mogli popływać. To może nie my już, ale młodzież.
To oczywiście będzie następny statek w Chinach odebrany, nazywa się Sopot. No i czekamy na następne promy Ropaksy, które tak minister Gróbarczyk tutaj zapowiedział, że będą budowane dla Polskiej Żeglugi Morskiej, czyli dla naszej spółki Unity Line 4, bo trzeba oczywiście zastąpić tą starą, już wysłużoną flotę, którą posiadamy na liniach Świnoujście, Ystad i Trelleborg. Oczywiście <clears throat> tutaj młodzi absolwenci Akademii Morskiej, a w przyszłości Uniwersytetu Morskiego mają zapewnione praktyki i oczywiście miejsca pracy. Także postaramy się, żeby nasza młodzież miała miejsce pracy i pływała, i dobrze zarabiała.
Brawo! Brawo, brawo! Kochani, ja chciałbym jeszcze powiedzieć, że najważniejszy z nas tutaj, kochany, najważniejszy nauczyciel, kapitan, ale nie tylko, bo i profesor, i komandor, i kapitan żeglugi wielkiej, i Aleksander Walczak, to jest nasza, że tak powiem, droga, którą on nam wytyczył.
On, brawo dla niego, on niedługo skończy 90 lat, ale wczoraj, przedwczoraj balował na inauguracji, także jest troszkę zmęczony, ale przywiozłem go, bo...
Zastanawiałem się, co on jeszcze wymyśli.
No i co?
No i co?
I trzeba myśleć, no.
To nie mogę ci tu powiedzieć publicznie.
No dobra, dobra, trzeba myśleć i do przodu, kochani. Teraz, jakby ktoś chciał jeszcze słowo powiedzieć, to zapraszam. Nie widzę. W związku z powyższym zapraszam wszystkich do Starej Rzeźni na kawa, herbata, ciastko i rozmowy intymne. Tam proszę bardzo. Dziękuję bardzo za przybycie. Dziękuję, że jesteście z nami. Ahoj!